Cześć widzowie, cześć. Dzisiaj nagrywam odcinek z takiej gry, jak nagrywałem ostatnio. Nie wiem, czy pamiętacie, na pewno był u mnie na kanale. I dzisiaj mamy oto inny samochód. Troszkę lepszy i mocniejszy. Tu oczywiście głosek w nim jest jak nie wiem, ekstra fajny. Jakbyście nie wiedzieli, to ja bardzo lubię samochody. Dlatego najwięcej filmików jest o samochodach. Jak mam jeszcze nagrywać, to mówcie. Ale dzisiaj popróbujemy podjeżdżać pod górki. Największe jakie znalazłem. Dobra, próbujemy. No, troszkę słabo. 4x4. Okej, pierwsza górka udana. Druga. Też udana. Większa. I tu mamy kolejną. O, bossa. Jak widzicie, wjeżdżamy pod górkę jak najszybciej, ale się nie udaje. Spróbujemy tutaj podjechać na samą górę. Jest bardzo dobrze się udało. Wyjdziemy teraz z samochodu. On się tam będzie zsuwał powoli, a my, jak oto widzicie, jesteśmy na najwyższym szczycie tego, więc jakbyście chcieli, żebym nagrywał jeszcze tym samochodem albo innym o tej grze, piszcie w komentarzach. To w sumie byłoby na tyle chyba na ten odcinek, ale jak chcecie, to róbcie. To znaczy to mówcie w komentarzach. Narka, papa. A, i jeszcze dajcie w komentarzach, napiszcie, jak mam do was się zwracać, widzowie, czy może jakoś inaczej. Najbardziej lajkowany komentarz wygrywa. I tak będę na was mówił, jak będzie najbardziej lajkowany komentarz. Nara, widzowie.